Jest ciemno, więc mogę Wam pokazać, jak mam przeprogramowane światła w swojej S-klasie. S-klasa poliftowa 2017 rok, końcówka, światła multibeamy. Wiadomo, w tych samochodach zapalały się DRL na niebiesko, ale tylko świeciły przez krótką chwilę. Szukałem kiedyś informacji, czy da się je przeprogramować, żeby świeciły dłużej. Później odpuściłem temat. Teraz z pomocą jednego z kolegów udało mi się je przeprogramować. Tu jest pełno opcji. Na przykład otworzę w tej chwili samochód. Samochód sobie mryga. Światła świecą cały czas, te łezki świecą na niebiesko. W tej chwili mam tak ustawione, że będą świeciły przez cały czas. Nie będą gasły. Zgasną dopiero w momencie, kiedy wejdę do samochodu i włączę zapłon. W tej chwili one będą cały czas świeciły na niebiesko. Są też różne opcje, można ustawić je, żeby z powrotem zmieniały się na białe. Po iluś tam sekundach można ten czas wydłużyć. W moim przypadku wyszło to maksymalnie 10,5 sekundy. Próbowałem na dłużej, nie dało się. W tej chwili samochód się zamknął, wszedł w tryb uśpienia, bo drzwi nie otworzyłem. Otworzę go jeszcze raz. Jak widać, świecą na niebiesko. Na ścianie powinno być widać też. O, powiedzmy na tym słupie jest na niebiesko podświetlone. Ja w tej chwili włączam zapłon i widać, światła zmieniły się. DRL zmieniły się na białe. W tej chwili wyłączam samochód. Światła ponownie świecą kolorem niebieskim. Tych kombinacji oczywiście zapomniałem dodać. Niebieska barwa światła jest zwiększona w porównaniu do oryginalnej. Także <clears throat> jeszcze będę ćwiczył tutaj inne opcje w tych ustawieniach, ale na tą chwilę wygląda tak. Moim zdaniem ładnie. Spełnia to wszystkie wymogi, moim zdaniem przynajmniej spełnia to wymogi homologacyjne, ponieważ w tej chwili samochód jest, no, stoi, nie jeździ, ale w momencie, zaraz go zamknę, w momencie, kiedy tylko włączę zapłon i samochód nadaje się do ruchu, no czyli czy jest w ruchu, światła świecą na biało, czyli chyba tak jak powinno być. Na razie tak zostawiam. Mi się podoba.